Hejka dziewczyny, dzisiaj przychodzę do Was z drugą częścią moich nowości kosmetycznych. Tym razem będzie to sama pielęgnacja, ponieważ w jednym filmiku bym Wam tego nie połączyła, bo byłoby to zdecydowanie za długie dla Was, a będziecie miały w sumie dwa filmiki do obejrzenia. I dobra, lecimy. Zacznę od włosów, bo mam w sumie tylko jedną rzecz. To jest Elseve z L'Oreala, to jest ich najnowsza seria, w ogóle nie mówiąc o tym, jak piękne jest to opakowanie. I kupiłam na razie tylko odżywkę z tej serii. Nie ukrywam, faktycznie po prostu na półce przykuło wzrok, mój wzrok przykuło to opakowanie, bo ono jest przepiękne. Ja tam na Instagramie widziałam, że dziewczyny właśnie dostawały całe paczki ze wszystkimi tymi produktami, ale jakoś tak wiecie, nie poczułam potrzeby nagłego pójścia i kupienia tego. Natomiast kiedy byłam, chyba to kupiłam w Super-Pharm za 7 zł tą odżywkę i zobaczyłam to opakowanie, mówię, dobra, zobaczę, przeczytam, okej. Wiadomo, że to nie są super składy, ale powiem Wam szczerze, że moje włosy akurat produkty typu właśnie odżywki z L'Oreala bardzo lubią i mnie naprawdę to bardzo służy. No dzisiaj mam włosy, które jeszcze sobie schną, dlatego na razie one jeszcze są takie, wiecie, mega napuszone i schną dzisiaj też naturalnie, więc to już nie pamiętam, kiedy ostatnio moje włosy schły naturalnie i one wtedy mają zdecydowanie większą objętość i moje włosy mają tendencję do puszenia się. Kiedy suszę je normalnie suszarką na szczotce, wszystko jest ok, natomiast jak suszą się naturalnie, to widzicie, tworzą się jakieś fale, tworzy się taka objętość i puszenie. Ale powiem Wam, że naprawdę ta odżywka jest bardzo, bardzo fajna. Pięknie pachnie. Wręcz powiedziałam, że ona pachnie obłędnie. Cudowny jest ten zapach, taki słodko-cukierkowy, wakacyjny, mega. I właśnie chyba jeszcze była maska, było takie serum bez spłukiwania i to serum bez spłukiwania chyba też sobie kupię. Niby ona ma być rozplątująca, ale każda odżywka silikonowa będzie tak działała. Naprawdę fajna sprawa. Na promce warto sobie kupić. Po pierwsze włosy będą pięknie pachniały, po drugie naprawdę spoko wyglądały. Fajna jest, naprawdę jest spoko. A to Wam jeszcze pokażę, w sumie może to w kolorówce powinnam pokazać, ale kupiłam sobie w końcu, po tylu <laughs> latach, hennę Refectocil do zrobienia sobie brwi. I jestem ciekawa, ja kupiłam w kolorze grafitowym, także jestem mega ciekawa, jak to wyjdzie. Może dzisiaj wieczorem nawet sobie zrobię, bo już bardzo długo się zbierałam właśnie do tej henny, ale zamówiłam sobie właśnie z Allegro, bo zamawiałam kilka innych rzeczy i zamówiłam sobie dodatkowo też ten Refectocil, żeby w końcu to sprawdzić. Dobra, to Wam jeszcze to pokażę. Kupiłam sobie taką maskę w TK Maxie. Ja rzadko kupuję kosmetyki w TK Maxie, ale ta była zafoliowana, zapieczętowana, więc byłam pewna. A jest to marka, której u nas w Polsce nigdzie nie widuję, Essano. I to jest marka jakaś hiszpańska, czekajcie, czy nie? Czy ja coś mylę? Nie, to jest Nowa Zelandia, sorry, coś pokręciłam. Z Nowej Zelandii to jest marka. I to jest maseczka, którą mam sobie... W ogóle zobaczcie, ten, o, bardzo fajnie, bo ma też takie zamykanie. Czekajcie, żebym się nie ubrudziła teraz nią.
I zobaczcie, jak ona ma kolor. I właśnie, a propos tego koloru. Tutaj jest cynamon, więc taka, wiecie, oczyszczająca dla cery tłustej mieszanej, bardzo fajna. I efekty daje bardzo fajne. Właśnie ten cynamon, tak jeżeli macie jakieś zmiany na skórze, bardzo fajnie Wam je wyciszy. Nie ma parabenów, tutaj jest, wiecie, ekocert i tak dalej. Naprawdę fajny skład, bo to jest też masło shea, aloes. Naprawdę bardzo fajny skład, tylko ma ta maska jeden wielki minus. Stosujcie ją tylko w piątek, jeżeli wiecie, że przez weekend nigdzie nie wychodzicie do ludzi, ponieważ ona ten pomarańczowy kolor zostawia na skórze. Po prostu jak ja ją zmyłam, a to było w środku tygodnia, i jak ja zobaczyłam, jak ja wyglądam, że ja mam jutro wyjść do ludzi, ja byłam dosłownie marchewkowa. Więc bardzo długo musiałam później gąbką taką, którą zmyłam zawsze maseczki, ścierać to. Do tego później jeszcze kilka razy tonikami to wszystko ścierałam, żeby dojść w miarę do normalności, ale tutaj uważajcie naprawdę przy linii włosów, przy brwiach, gdzie ja normalnie jak nakładam każdą inną maseczkę, to zbytnio się na tym nie skupiam. Tu w razie czego jak ją macie, kupicie, bardzo fajnie działa, ale ostrzegam, że farbuje na maksa. Ale działanie bardzo fajne. Dalej jeszcze kupiłam, to Wam też wrzucałam na Instagram, także zapraszam Was na mojego Instagrama, zapraszam Was oczywiście też tutaj do subskrypcji, żeby być w miarę na bieżąco z tymi filmikami. Pokazywałam Wam na Instagramie promocję na ten filtr SVR i to jest Sun Secure Blur i to jest SPF 50. Ja to popatrzyłam u dziewczyn z Love and Great Shoes i stwierdziłam, że zaryzykuję, czemu nie, markę SVR lubię, miałam już nieraz od nich kosmetyki i naprawdę się dobrze u mnie sprawdzały. To ma być niekomedogenny filtr i naprawdę jest fajny. On faktycznie daje taki efekt bluru, on jest jak baza silikonowa, coś takiego, więc na pewno ma ten silikon, już teraz nie pamiętam, co on tam miał w składzie. Ma kolor taki delikatnie brzoskwiniowy, bym powiedziała, więc jak go rozsmarujecie, to w ogóle on staje się bezbarwny, nie musicie się bać tutaj o bielenie i tak dalej. I bardzo fajnie wszystko na nim się faktycznie trzyma, bardzo szybko zastyga, nie klei się, w ogóle się nie świecicie. Naprawdę super, super filtr, mogę Wam mega polecić. Do tego pięknie pachnie i myślę, że to jest filtr, przy którym zostanę na bardzo długo po prostu, że nie będę już szukała innych. Chociaż te inne filtry, jest już u mnie na kanale filmik z filtrami, te inne filtry też były bardzo fajne, natomiast ten chyba faktycznie jest najlepszy. Bardzo lubiłam z Eucerin, teraz już tego Eucerinu w Polsce nie ma, bardzo lubiłam, nie wiem, czy to był z Avène, taki miałam w tamtym roku i go bardzo używałam, bardzo lubiłam, było wszystko ok. Natomiast ten faktycznie przebija je wszystkie i jest najlepszy, także mogę go Wam z czystym serduchem polecić i ja Wam go już nie pamiętam, coś około 40 zł on kosztował na promocji i Wam wrzucałam na pewno na Instagram znać, że on jest w tej promocji. Już go naprawdę długo używam, jest fajny. I teraz jeszcze dwie nowości i to jest Natural Secret tonizująca kuracja rozświetlająca i esencja aloesowa. Jak wiecie, ja uwielbiałam te toniki z Natural Secrets, ja Wam mega polecam, to są toniki, które moją skórę wyprowadziły naprawdę na równowagę. To jest taki tonik dla cery tłustej i mieszanej, dokładnie nie pamiętam, jak on się nazywał, ale na pewno był dla cery tłustej i mieszanej.
I teraz dwie rzeczy. Tonizująca kuracja rozświetlająca i esencja aloesowa. Esencja aloesowa jest to coś, co powoli zastępuje mi tak naprawdę i kremy, wszystko. <laughs> Po prostu wszystko powoli, zamiast kremu na dzień, pod krem na noc. Mega. Porównywalny mniej więcej do Sensumare. Tutaj macie dużą pojemność też, bo to jest aż 100 ml. I też naprawdę fajnie na dzień się sprawdza zamiast kremu po prostu. I myślę, że ja sobie to odleję i na wakacje na pewno zabiorę to zamiast po prostu kremów. Może troszeczkę jakiegoś kremu w razie W wezmę, gdy będę potrzebowała czegoś mocniejszego, ale wydaje mi się, że to, dziewczyny, teraz na lato, jeżeli macie cerę tłustą, to będzie dla Was idealna. Po drugie, będzie bardzo fajne ukojenie przynosiło, więc nawet jeżeli macie cerę bardziej suchą czy normalną, to po prostu pod inne produkty też to się naprawdę będzie sprawdzało super. To jest sok z aloesu, kwas hialuronowy, ekstrakt z ogórka, depantenol, alantoina, wąkotka azjatycka, także naprawdę fajny skład i to będzie super się sprawdzało właśnie też u cer takich tłustych, mieszanych. Mega Wam polecam. Tutaj jest jakiś lactobacillus, ferment, no mega. I bardzo krótki skład, konkretny, ale naprawdę bardzo krótki skład i konkretny. A druga sprawa to jest tonizująca kuracja rozjaśniająca i to jest kwas laktobionowy, witamina B3, probiotyki, różowy lotos, aloes. I ja tego też stosuję, i ja to stosuję bardziej na wieczór po prostu, bo faktycznie wiecie, no po tej zimie, ta wiosna też no taka za piękna nie była, warto tą cerę sobie rozpromieniać, rozświetlać i tutaj też macie jako bazę właśnie aloes, wodę z różowego lotosu, tutaj jest kwas laktobionowy właśnie, no skład jest troszeczkę dłuższy, ale to nie znaczy, że jest gorszy, bo jest po prostu więcej tych składników aktywnych po prostu w tym preparacie i ja sobie to stosuję na zmianę. Ten po prostu stosuję na dzień, a ten stosuję sobie na noc pod inne kremy, bo to samodzielnie mi nie wystarczy. Ja to na noc po prostu potrzebuję po prostu nałożyć to sobie pod krem jako typową właśnie taką tonizującą kurację i na to nakładam sobie krem. Kolejne rzeczy z Bandi i to już Wam pokazywałam jedną z nich w ulubieńcach chyba tamtego miesiąca i to jest maska gommage z aktywną witaminą C. Super sprawa, pięknie to nakładacie, czekacie i później sobie tak rolujecie, więc to może być jednocześnie peeling z maską rozświetlającą z witaminą C, fajna skondensowana ilość witaminy C, więc widzicie tutaj te rozświetlające, rozjaśniające sprawy, bardzo mocno się w to wkręciłam i weszłam, ale ze spokojem tą witaminę C teraz możecie sobie stosować. I właśnie drugą rzecz, którą sobie tutaj zamówiłam, to jest emulsja z aktywną witaminą C. I teraz na razie jej nie będę stosowała. Myślę, że za chwileczkę po tych wszystkich wakacjach, po powrotach z wakacji, że wtedy się na tą witaminę C po prostu skuszę, chociaż też nie mówię nie, bo wiecie, bo to różnie bywa. Bardzo fajnie jest też to, że w kosmetykach Bandi też w środku dostajecie zawsze próbkę innego kosmetyku. No i to jest coś takiego, emulsja z aktywną witaminą C i myślę, że to też się będzie super sprawdzało. Może teraz jak będą Będę miała takie luźniejsze dni, to sobie je sprawdzę, po prostu odstawię inne kosmetyki, które w tej chwili dla Was testuję. I właśnie to też już miałam całe opakowanie tego zużyłam. To jest bioesencja naprawcza, zaawansowana pielęgnacja opóźniająca oznaki starzenia. I to jest w ogóle, zobaczcie, to jest wielkie opakowanie i zamówiłam to drugi raz, bo naprawdę to uwielbiam. Macie takie wielkie opakowanie, to jest aż 100 ml esencji za bardzo dobre pieniądze i to możecie nakładać pod maski. Ja to właśnie bardzo lubiłam pod wszelkie maski algowe na przykład, pod maseczki z glinką też bardzo lubiłam to stosować. Możecie to stosować pod kremy, po toniku, jako serum. Mega, mega uniwersalny kosmetyk w bardzo dobrej cenie, fajne opakowanie i macie mega pojemność, nawet możecie sobie, nie wiem, z mamą, z siostrą, z kimś to kupić na spółę i macie bardzo duży, konkretny kosmetyk, który na pewno Wam na bardzo długo starczy i fajne efekty przynosi. Czy opóźnia procesy starzenia? Tego Wam jeszcze nie powiem, ale naprawdę skład ma super, bo też ma aloes, też ma algi. Czekajcie, czy to, żebym tak szybciej Wam to powiedziała. Bioferment z bambusa, fermenty właśnie z komórek drożdży, algi, witaminę B3. B3 właśnie witamina to jest ogólnie niacynamid i ona działa bardzo fajnie, tak rozświetlająco też na skórę, więc tutaj też kojąco, więc cera naczynkowa i tak dalej. Bardzo fajnie właśnie witamina B3 będzie się u Was sprawdzała. Aloes, wyciąg z limonki, także naprawdę fajna sprawa z tego Bandi, ale jak wiecie, od zawsze, odkąd trwa ten kanał, tak długo mówię Wam o kosmetykach Bandi. I ostatnie nowości już Wam tutaj pokazuję, bo tutaj mam wielkie pudło i naprawdę kupę. A, czekajcie, jeszcze tego Wam nie pokazałam. To jest pomadka odżywcza awokado z witaminą E i to jest Natural Secrets. Może opakowanie niepozorne, ale słuchajcie, jak cokolwiek będziecie sobie z Natural Secrets zamawiać, czy ten mój ukochany tonik, który wyprowadzi skórę tłustą, mieszaną naprawdę do normy, czy którąś z tych rzeczy, czy coś innego, dorzućcie sobie tą pomadkę. To jest najlepiej nawilżająca pomadka, jakąkolwiek, kiedykolwiek miałam. Niepozorne opakowanie, niepozorne, ale jest tak cudownie nawilżająca, tak cudownie pielęgnuje, że ona na pewno też ze mną przez te wakacje, na wszystkich moich wyjazdach będzie, w każdym samolocie i tak dalej, będzie koniecznie ze mną, bo to jest po prostu niebo. Ta pomadka to jest po prostu... I też bardzo ładnie pachnie, bardzo ładnie, szybko się Wam rozprowadza i cudownie nawilża. Jest cudowna, naprawdę dziewczyny. Kilka złotych, a naprawdę sztos. I ostatnie wielkie pudło, które tutaj mam, to mam kosmetyki ze sklepu La Rose. I już Wam pokazuję, bo to są głównie azjatyckie kosmetyki, ale tam nie tylko macie, wejdźcie sobie, bo tam chyba i Resibo jest, dużo, dużo znanych marek, ale też marki, które są mniej znane, które ja właśnie, szczególnie wiecie co, o tej firmie, nie wiem jak to się czyta, Pyunkang Yul? Nie wiem, ale ta firma, i ja jej ostatnio dosyć dużo widzę tej firmy na Instagramie, gdzieś tam na YouTubie. Dużo osób kosmetyki tej firmy właśnie chyba Pyunkang Yul chwali i właśnie byłam mega, mega ciekawa i właśnie w tym sklepie te kosmetyki dostaniecie. Wszystkie linki podam Wam na dole, ale pokażę Wam jeszcze jedną markę, którą tam odkryłam.
Czy Wy zobaczycie to opakowanie? To jest najpiękniejsze opakowanie kosmetyku, jakie kiedykolwiek miałam. To jest marka Heimish, coś takiego. To też jest azjatyckie, bo tutaj z tyłu macie te znaczki. I zobaczcie, to jest balsam do demakijażu. Jak wiecie, ja się przymierzam do nagrania Wam filmiku o balsamach do demakijażu. Cały czas po prostu testuję nowe, chcę mieć ich jak najwięcej, żeby Wam zrobić jak największy wachlarz tak naprawdę tych balsamów, żeby Wam to wszystko pokazać. Ale zdecydowanie opakowanie tego balsamu jest najfajniejsze. Po pierwsze jest plastikowe. I tutaj to jest taki problem między tym, czy wybierać plastik w opakowaniach, czy nie. Odpowiedzcie sobie sami, na co wystawiacie, czy na wygodę, czy na ekologię. Wszystkie balsamy, nie. Ten i jeszcze jeden jest tylko w plastikowych opakowaniach. Sami zdecydujcie. Mnie też jest ciężko zdecydować, ale sorry, jak ja mam podróżować czy latać z opakowaniami szklanymi, no to to u mnie po prostu nie przejdzie. Dlatego no te plastikowe opakowania czasami są po prostu wygodniejsze, bezpieczniejsze, lżejsze po prostu, więc tu sobie sama odpowiedzcie na pytanie, co wolicie. Ale opakowanie tego balsamu, no nie mówiąc o tym, że ono tutaj kolejny raz jest przepiękne, z takiego fajnego, matowego plastiku, to otwieracie sobie wieczko. Tak, macie wieczko. Macie łyżeczkę. To jest zbawienie. Do każdego balsamu, do demakijażu powinno być coś takiego dołączone. I macie pokrywkę. Otwieracie i macie balsam. Nie wiem, czy wy jesteście w stanie zobaczyć, bo to wszystko jest białe. O, widać, że ja już go używałam. Pięknie pachnie, tak świeżo bardziej. Takie świeże pranie, coś takiego. Jest bardzo stały, więc to też podróżowanie z nim według mnie będzie naprawdę spoko opcją. I to jest dla mnie najlepsze opakowanie, jakie mam, więc ten balsam na pewno pod względem opakowania wygra. Zmywałam nim też oczy i naprawdę daje radę, więc jeżeli jesteście zainteresowane, to mega Wam polecam, bo bardzo ładnie. To jest woda różana z różą bułgarską, no ale zobaczcie kolejny raz to opakowanie. Według mnie ta marka wygrywa opakowaniami, naprawdę po prostu są piękne. Ja staram się na to naprawdę nie patrzeć, ale czasami moje po prostu babskie oko wygrywa z tym wszystkim. I to właśnie też zamówiłam na wyjazd, który niebawem się wybieramy, ponieważ potrzebowałam małego sprayu i to jest właśnie fajne, bo to ma 50 ml. W ogóle zobaczcie kolejno, no po prostu cudo, te opakowania to są perełki. Potrzebowałam właśnie czegoś takiego w małej pojemności, żeby móc na przykład w samolocie sobie spsikać twarz, żeby mieć to, nie wiem, pod ręką, jeżeli lecimy w ciepłe kraje, to fajnie takie rzeczy po prostu mieć pod ręką. To sobie właśnie sprawdzę, bo jeszcze... Ojej, nie wiem, czy wy to zobaczycie. Czy wy to widzicie? To jest dosłownie... Czekaj, żeby mi w aparat nie poleciała. Ojejku, przepiękne. Dosłownie taka mgiełeczka, cudo, więc naprawdę ekstra. Właśnie po prostu potrzebowałam tego na wyjazd. Cudo! Jeżeli naprawdę wybieracie się na jakieś wakacje, to według mnie to jest taki mały must have. Woda różana pachnie różą, bo to jest, znaczy to ma chyba więcej składników niż samą wodę różaną, ale głównie chodzi tutaj o wodę różaną i ma też, o zobaczcie, ma też niacynamid, tą witaminę B3, o której Wam mówiłam. Tutaj ma jeszcze ekstrakt z lotosu, ekstrakt jeszcze z czegoś, także naprawdę bogate, fajnie będzie właśnie na wszelkich wyjazdach, jeżeli w ciepłe kraje i nie tylko, według mnie na wakacje. Super, super opcja to.
I właśnie z tej firmy, tego Pyunkang Yul, tutaj mam taki set właśnie podróżny i to jest tonik, więc fajna opcja, to jest też w małej pojemności właśnie tonik i saszetki z pielęgnacją. To jest właśnie bardzo fajne na wyjazdy, od razu możecie sobie zamówić gotowe w przeźroczystej tej torebeczce, także super opcja. I jeszcze Wam pokażę, co mam z tej firmy, właśnie z tego Pyunkang Yul, bo bardzo, bardzo chciałam sprawdzić właśnie tą firmę, bo dużo się o tym teraz po prostu mówi. I po pierwsze, to już mam to w użyciu, bardzo fajne też opakowanie turystyczne. I to jest Acne Toner i to jest wielofunkcyjny przeciwtrądzikowy, oczyszczający toner do twarzy przeznaczony do cery tłustej, mieszanej trądzikowej. Delikatnie usuwa martwe komórki naskórka, kontroluje wydzielanie sebum, zmniejsza widoczność porów. Także naprawdę bardzo fajna sprawa, ma kwas salicylowy. Aha, i to są kosmetyki takie bardziej naturalne, ekologiczne, koreańskie, ale takie bardziej w tą stronę naturalnych, ekologicznych, więc jestem nich mega, mega, mega ciekawa. Ten tonik użyłam dwa razy do tej pory, więc za dużo Wam nie powiem. Na razie na pewno nic złego nie robi. Jestem ciekawa. Tutaj też mam takie małe płatki kosmetyczne, to też się naprawdę przydaje. I one są z takiego, je też możecie tworzyć z nich na przykład maseczkę taką tonikową, czyli nasączacie sobie na przykład tym tonikiem ten wacik i nakładacie go sobie, jak nie wiem, macie rozszerzone pory tu, czy tu, czy na nosie, to po prostu z tego tworzycie sobie takie jakby maseczki w płachcie. Bardzo fajna sprawa, bardzo fajna też do demakijażu, ale z czego niby to jest bawełniane, ale to jest jakby było z jakiegoś materiału, z filcu, z czegoś takiego. Także takie zupełnie coś innego, to nie są zwykłe waciki kosmetyczne, także to miałam dorzucone akurat do tej paczuszki. Czekajcie, maski to Wam zaraz pokażę. O, i jeszcze z tej firmy mam to i to jest Moisture Serum, także też serum nawilżające, chciałam sobie tutaj sprawdzić. I co tu jest napisane? Jeszcze tego nie używałam. Skomponowane, aby pomóc skórze znaleźć optymalną proporcję wilgoci i oleju. Serum osłabia napięcie, chłodzi, zapewnia głębokie nawilżenie, podrażnienia, nawilżenie, regeneruje podrażnienia u cery tłustej, wrażliwej. Lekka formuła lotionu rozprzestrzenia się łatwo i wchłania. I zobaczcie w ogóle, ja byłam w szoku, że to jest takie duże opakowanie. Zobaczcie, jaka wielka butla. Bardzo fajne są te opakowania, naprawdę mega super to wygląda. Zaraz zobaczymy sobie to serum, słuchajcie. Mówię, tu jeszcze nie używałam tych kosmetyków, dopiero kilka razy użyłam. Na pewno Wam nagram osobną recenzję o tych kosmetykach Pyunkang Yul, bo naprawdę dużo się tego słyszy i jestem ich mega ciekawa, także o tym Wam na pewno nagram. Balsam na pewno się te kosmetyki, bo tutaj mówię, byłam tego mega, mega, mega ciekawa. Więc widzicie, czasami takie, ojejku, zobaczcie, to jest takie wodniste.
Praktycznie nie ma to zapachu. Jejku, jak to się szybko wchłania. Właśnie, wiecie co? Chyba nagram Wam w ogóle osobno jeszcze taki filmik. Dajcie mi znać w komentarzach, czy macie ochotę na taki filmik o serach, które Wam teraz na lato właśnie polecam. Na lato, wiosnę, czy wiosna nam się niedługo będzie już kończyła, bardziej będziemy wchodzić w lato. Ale na właśnie wiosnę, lato sera dla takiej cery tłustej, mieszanej, które samodzielnie Wam nawet zastąpią kremy. Bo ja wiem, że dużo osób z tymi cerami tłustymi, mieszanymi źle je po prostu pielęgnuje, bo za bardzo je wysuszacie, za mało je nawilżacie. Więc bardzo chętnie nagrałam Wam taki filmik, bo ja po prostu teraz trafiłam na same perły, jeżeli chodzi o takie sera. Więc dajcie znać, bo to będzie kolejne super serum i słuchajcie, to faktycznie chłodzi. Więc to na lato to jest sztos i w ogóle na wakacje. To normalnie chłodzi skórę. Nie wiem, muszę się zagłębić w skład, ale normalnie autentycznie chłodzi to skórę, więc to też będzie bardzo fajnie wpływało na widoczność porów. Kolejny tonik z kwasami, bo jak wiecie, ja Wam tutaj o kwasach mówię cały czas, ja kocham kwasy, uwielbiam je i o tych kwasach Wam chcę mówić jak najwięcej i też na pewno Wam nagram, ale to już bliżej jesieni, dlatego zamówiłam to sobie do przetestowania. Bliżej jesieni na pewno Wam też nagram filmik o tonikach z kwasami, więc to na pewno, bo tych toników ja już przerobiłam masę i bardzo chętnie o tonikach Wam nagram osobny odcinek i tak dalej. I tutaj macie właśnie tonik z firmy Yumiso. Yes, I'm Toner. I tutaj macie kwasy AHA 5%, więc to też na luzie możecie teraz stosować. Jeżeli stosujecie na dzień filtry, na przykład 50, to te toniki z 5% AHA ze spokojem możecie sobie stosować. Nic się Wam złego nie stanie. Możecie na przykład zmniejszyć częstotliwość. Ja tak teraz robię, że zmniejszyłam częstotliwość i toniki z kwasami używam 4-3 razy w tygodniu na przykład, a później używam normalne toniki. Natomiast jeżeli nigdy do tej pory nie stosowałyście kwasów, to teraz nie zaczynajcie. Na rozpoczęcie Waszej przygody z kwasami przyjdzie niestety czas jesienią. Także kwasy, retinole, takie aktywne, mocne, aktywne substancje, wysokie stężenia witaminy C zostawcie sobie faktycznie na jesień, jeżeli nigdy do tej pory tego nie robiłyście. Jeżeli jesteście wprawione z tonikami, z kwasami, oglądacie moje filmiki od dawna, stosujecie te kosmetyki, co ja z kwasami, typu Bandi, Iwostin, te silne, znaczy silne, no silniejsze kwasy, jeżeli stosujecie, to takie toniki spoko, możecie teraz stosować, jeżeli stosujecie na dzień filtry, naprawdę dziewczyny, nic Wam się nie stanie. Natomiast jeżeli jesteście początkujące, nie bardzo znacie swoją skórę, nie wiecie jak to dobrać czasowo do Waszej skóry, no to niestety poczekajcie sobie do jesieni. Także tutaj zobaczcie w ogóle jakie ładne opakowania. Te opakowania naprawdę są piękne, więc tutaj w ogóle w środku też są. No super, także tutaj ten tonik też bardzo fajna sprawa. I z tej właśnie firmy jeszcze mam Have a Good Cream. I to jest z ślimakiem i centella. Co to jest centella? No także jestem też mega ciekawa. To jest też taki delikatny, lekki krem. W ogóle te opakowania w tych matowych plastikach są bardzo fajne. Mega, mega mi się to podoba, że te kremy macie tutaj też z tymi zabezpieczeniami. To jest naprawdę super.
Pachnie, ojejku, czekajcie, pachnie to cytrynką, zaraz zobaczymy konsystencję, to Wam od razu powiem, czy to na teraz, ale według mnie tak, już z tego co widzę. Także jeżeli na przykład macie jakieś zmiany potrądzikowe, to to będzie bardzo fajny krem dla Was, jakieś przebarwienia, naczynka, tego typu sprawy, to to będzie fajne. Ojejku, tak, zobaczcie, już go nie ma. Także jak najbardziej na teraz to też będzie dla Was idealny krem. Pięknie pachnie cytrynką, ja go też sobie zacznę teraz stosować na dzień. No więc ja już nawet nie wiem, po co teraz mam sięgać i co Wam testować. Jeżeli koniecznie chcecie na przykład zobaczyć któryś z tych kosmetyków w jakimś najbliższym czasie i którymś z nich jesteście najbardziej zainteresowani, jeżeli chodzi o twarz, to koniecznie dajcie mi znać, bo bardzo chętnie je przetestuję, bo to zamówienie niedawno dopiero do mnie przyszło. Natomiast na przykład Natural Secret już testuję dosyć długo, więc o tym Natural Secret możecie być pewne, że niebawem coś usłyszycie. Natomiast o tych, jeżeli coś z tego jesteście bardzo ciekawe, co teraz Wam pokazuję, to dajcie znać, co w pierwszej kolejności testować, bo ja już nie wiem sama, po co sięgać, żeby Wam testować. I właśnie pokażę Wam jeszcze maski w płachcie, bo tą jedną już Wam pokazywałam na Instagramie i to była cudowna maseczka i to była maseczka, która przyniosła mi taką ulgę, w ogóle opakowania też są piękne i to była maska rewitalizująca. I dziewczyny, jeżeli szukacie masek w płachcie, to sięgajcie po maski biocelulozowe. Bioceluloza to jest jeden z fajniejszych materiałów, który faktycznie super wpływa na skórę, który faktycznie z nią współgra i faktycznie te maski mają sens. Jeżeli kupujecie takie zwykłe maski w płachcie, to wiecie, różnie to z nimi bywa. Ja bym powiedziała, ja często po tych maskach nie widzę zbyt dużej efektu, natomiast maski na biocelulozie zawsze widzę po nich efekty, także naprawdę zwróćcie na to sobie uwagę. Przetestujcie, jeżeli macie w domu maskę biocelulozową i zwykłą w płachcie, to zwróćcie taką większą uwagę, po której z tych masek widzicie większe efekty. Ja właśnie miałam taki dzień, kiedy były teraz takie okropnie zimne dni, że i grzaliśmy w domu normalnie grzejnikami, odpaliliśmy kominek, w aucie nagrze wyszły ostro, bo było tak po prostu zimno, były tak zimne te dni, że moja skóra na twarzy dostała tak w kość, że aż mi się pojawiły suche skórki, więc moja skóra też po prostu chyba nie wiedziała, o co kaman, co się dzieje, bo ja też zmieniłam pielęgnację, a nagle w ogóle taka akcja, że tu jakieś ogrzewanie i te temperatury i tak dalej. I jednego dnia już wróciłam z tak ściągniętą i tak zaczerwienioną skórą, że po prostu zrobiłam sobie demakijaż, oczyściłam skórę i nałożyłam tą maskę. I to była ulga po prostu w sekundę. Mega. Więc ja tą maseczkę na pewno muszę zrobić zapasy tej maseczki. Zobaczę jeszcze te inne sobie na wyjazdy. Słuchajcie, po samolotach, właśnie wakacje, po opalaniu. No to jest po prostu sztos. Naprawdę mega fajnie nawilżyła ta maska. Super była. Tutaj mam jeszcze rozświetlającą maseczkę w płachcie. To jest z tej samej firmy. To jest firma Leaders chyba. 7 cudów. I to są takie, wiecie, maski, które tu macie mega, aż czujecie, jakie one są mięsiste, te biocelulozy. Macie dwie warstwy takie ochronne tej maseczki. Do tego macie tutaj masę, masę tego serum, które później po zdjęciu maseczki sobie wklepujecie i mi starczyło na dekolt i biust łącznie. I tutaj jeszcze ramiona, bo tyle było tego serum, także mega fajne, takie one są aż takie ciężkie, te maseczki. I tutaj mam jeszcze jedną i to jest Aqua Advance. I to jest właśnie taka nawilżająca maska z tej samej firmy, tylko inna seria po prostu tu jest. Coś tu jest napisane więcej?
Woda z lodowca, minerały. Czyli ma być po prostu mega, mega nawilżająca i to też jest maska biocelulozowa z tego co widzę. I jeszcze coś, co też sobie tutaj dorzuciłam do zamówienia, to jest coś, co u mnie też się zawsze sprawdza i zawsze lubię mieć tego typu produkt pod ręką. Jeżeli jeszcze o tym nie słyszałyście, to już Wam mówię. To są takie plasterki na wypryski. I to jest z tej samej firmy, tego Lider, czy nie? Nie wiem, ale wydaje mi się, że to jest z tej samej firmy. I tutaj jest, Wam pokazuję, otworzę, bo w ogóle bardzo fajne zamykanie. Nie otwierałam tego, jak to w sumie wygląda, ale to jest tak, tak, to wygląda tak jak zawsze. I to słuchajcie, o, bardzo fajnie, bo tu widzę, że są różnej wielkości te plasterki, to też jest super opcja. Tutaj macie zabezpieczone, nie wiem, czy Wy to tutaj przez to zobaczycie, ale to są przeźroczyste plasterki i powiem Wam, że one tutaj w porównaniu, ja miałam z jakiejś polskiej firmy, już teraz nie wiem, czy to było z Albiotyki, czy z czegoś, ale one były takie płaskie, a te, słuchajcie, czuć jak one by to były faktycznie czymś więcej nasączone, jakby czegoś więcej tam było po prostu pod tymi plasterkami. I to są plasterki, które nakładacie sobie na wypryski na noc, ale nie tylko, bo te plasterki też można nakładać na dzień i na tym podobno się bardzo dobrze utrzymuje makijaż. Tak jest to opisane, przynajmniej tak na stronie przeczytałam, że spokojnie można makijaż tym sobie przykryć, znaczy to przykryć makijażem, nie ma najmniejszego problemu. I one też, po pierwsze, jak macie bardzo czerwonego tego pryszcza, to Wam zneutralizują tą czerwień, a po drugie, one przepięknie wysuszają to, co tam jest. Czyli jak coś się dzieje, albo czujecie, że coś tam się, wiecie, gdzieś zaczyna dziać, naklejacie sobie tego plasterka na noc i budzicie się i albo macie to już wysuszone, albo to jest bardzo mocno złagodzone. To jest naprawdę super sprawa, dziewczyny, warto takie plasterki mieć. Ja zawsze w łazience jakieś opakowanie takich plasterków mam, żeby po prostu w porę sobie radzić z tą moją skórą, jeżeli coś tam takiego się dzieje. Dobra, także dajcie znać, na jakie filmiki czekacie, jakie filmiki chcecie zobaczyć, czy Wam się podobały te nowości, czy jesteście ciekawe, bo ja naprawdę staram się dla Was szukać takich perełek, czegoś innego, czegoś innego i wiem, że Wy to widzicie, bo Wy mi to piszecie, że właśnie za to lubicie mój kanał, że tutaj na tym kanale nie ma, tak jak na większości innych, że cały czas to samo, na wszystkich kanałach jest to samo, że ja faktycznie staram Wam się szukać jakichś perełek, czegoś, czego jest mniej, o czym mało osób mówi, no bo żebyście Wy na tym kanale też mogły się dowiedzieć o czymś innym, a nie tylko o tych mega popularnych kosmetykach, tylko żeby też jakieś mniejsze marki, mniejsze kosmetyki, fajniejsze kosmetyki, może nie fajniejsze, ale po prostu mniejsze kosmetyki, o których mniej słychać, też w jakiś sposób odkryć. I ja nie ukrywam, że właśnie w tą stronę bardzo mocno idę. Zdecydowanie częściej szukam Wam kosmetyków, o których nie słychać tak ogólnie, które są jakieś takimi, wiecie, perełkami. Tak samo o tej firmie właśnie Pyunkang Yul zaczyna być słychać, bo jak gdzieniegdzie zaczynam to widzieć, chociaż jeszcze mało według mnie. Ja to gdzieś częściej na Instagramie widuję niż na YouTubie, dlatego póki jeszcze nie jest jakoś mega głośno, właśnie sobie zamówiłam do przetestowania te kosmetyki, żeby Wam sprawdzić i Wam troszeczkę na ich temat opowiedzieć. Także dajcie znać, czego jesteście ciekawe. Pa, pa.